Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM. Radia
Katarzyna Bernat, witam szanowni państwo. Dziś gościem w studiu jest Grażyna Jaśkowska, wicedyrektor Zespołu Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani dyrektor, jaka według Pani jest przyszłość szkolnictwa zawodowego? Ponieważ obserwujemy coraz większą popularność kształcenia w konkretnych zawodach młodzieży. I według Pani jaka jest ta przyszłość?
Jeśli chodzi o szkoły zawodowe i kształcenie zawodowe, to oczywiście są to instytucje, które kształcą praktycznie zawodu i są one bardzo potrzebne, przynoszą wiele korzyści zarówno dla uczniów, jak i dla naszej gospodarki, bo uczniowie, którzy zdobywają konkretne kompetencje zawodowe i umiejętności związane z danym zawodem, szybciej odnajdują się w branży, mają ułatwiony start i zapewnioną pracę zawodową. Kształcimy młodzież w różnych zawodach i dzięki temu mają możliwość zdobycia pracy i wpasować się w zapotrzebowanie rynku w sposób lepszy.
Mhm. I o tym szkolnictwie zawodowym porozmawiajmy teraz na przykładzie kieleckiego ZDZ-u. Czego Państwo uczycie i co cieszy się zapotrzebowaniem, ale też i popularnością wśród młodych ludzi?
Zakład Doskonalenia Zawodowego w Kielcach jest wiodącą instytucją edukacyjną, która prowadzi sieć szkół w około 20 miastach, w trzech województwach, głównie w województwie świętokrzyskim. I celem działań ZDZ-u jest podwyższenie kompetencji zawodowych osób dorosłych oraz kształcenie młodzieży i dorosłych w systemie szkolnym. I jeśli chodzi o kształcenie zawodowe, to realizujemy szkolenie w kilku typach szkół. Przede wszystkim pięcioletnie technikum zawodowe, które przygotowuje do egzaminu zawodowego, a także do egzaminu maturalnego. A ponadto mamy również szkoły branżowe pierwszego stopnia, trzyletnie. Absolwent tej szkoły przystępuje do egzaminu zawodowego pierwszej kwalifikacji, a po ukończeniu może kontynuować swoją naukę w wybranym zawodzie w szkole branżowej drugiego stopnia, która oprócz tego, że umożliwia uzyskanie tytułu technika w danym zawodzie, to jeszcze przygotowuje do egzaminu maturalnego.
Czyli możemy powiedzieć, że kształcicie Państwo zarówno zawodowo, jak i ogólnokształcąco, aby młody człowiek po skończeniu tej szkoły miał w ręku konkretny fach, konkretny zawód, ale jeśli będzie chciał kontynuować naukę na studiach, to po zdaniu egzaminu maturalnego może również podjąć studia.
Jak najbardziej nasza szkoła.
Czyli otwieracie dwutorowo młodemu człowiekowi przyszłość.
Dokładnie tak. Tak. Absolwent może podjąć pracę w swoim wyuczonym zawodzie, ale jednocześnie może kontynuować edukację na wybranym kierunku studiów wyższych. Oczywiście oprócz szkół zawodowych mamy liceum ogólnokształcące dla młodzieży, ale także dla osób dorosłych.
Obserwując kielecki ZDZ, to zwróciłam uwagę na wizytówkę, markę, którą są klasy mundurowe. Jak to wygląda, to kształcenie w klasach mundurowych, że cieszą się one sporą popularnością, ale także pokazują, że Państwo także otwieracie się na tego typu szkolenie.
Tak, ogromnym zainteresowaniem w naszych szkołach cieszą się klasy mundurowe. Zajmujemy się tą działalnością już od ponad 15 lat. W tym momencie prowadzimy klasy mundurowe, oddział przygotowania wojskowego w technikum i w liceum, a w szkole branżowej branżowe oddziały wojskowe. Oczywiście cieszą się te klasy dużym zainteresowaniem, bo dają możliwość poznania specyfiki pracy w służbach mundurowych. Można uzyskać dodatkowe umiejętności, skorzystać z różnego rodzaju szkoleń, uczestniczyć w obozach survivalowych. Także jest to na pewno bardzo ciekawa propozycja dla młodych ludzi.
Młodzi ludzie później wybierają dalszą karierę w wojsku, w policji czy w straży pożarnej, jak Państwo obserwujecie?
Bardzo często się tak zdarza, że nasi absolwenci właśnie wybierają taką drogę swojej dalszej kariery, a jest to ułatwione, bo mają pewnego rodzaju przygotowanie, a dodatkowo otrzymują punkty przy rekrutacji. I na przykład od września tego roku, 25 roku, będziemy organizować klasy o profilu mundurowym, które będą przygotowywane we współpracy z Policją i Strażą Graniczną i właśnie pod takim kątem otrzymają przygotowanie. Jeżeli w ciągu 3 lat po ukończeniu szkoły Będą mieli ochotę podjąć pracę w tych służbach, to będą zwolnieni z testu sprawnościowego, z testu wiedzy. Także takie przygotowanie daje szersze możliwości naszym uczniom.
A takim widowiskowym wydarzeniem związanym z klasami mundurowymi jest ślubowanie, które odbywa się w centrum Kielc i skupia uwagę nie tylko rodzin tych młodych ludzi, ale także mieszkańców miasta.
Oczywiście jest to już tradycją, że co roku nasza młodzież składa uroczyste ślubowanie na sztandar Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. I w tym roku, 8 kwietnia, zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta, uczniów, ich rodziców, a także wielu zaproszonych gości do udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu. Widowiskowy będzie z pewnością przemarsz naszych uczniów w mundurach wraz z orkiestrą ulicami miasta.
Ale oprócz tej edukacji, tego kształcenia, o którym tutaj pani mówi, podejmujecie szereg takich działań społecznych, które rozszerzają kompetencje społeczne tej młodzieży.
Nasza szkoła ma przebogatą i bardzo różnorodną ofertę zajęć pozalekcyjnych, z których może młodzież skorzystać. Są to m.in. zajęcia sportowe. Świetnie działa u nas sekcja judo, sekcja boksu, piłki nożnej, piłki siatkowej. Organizujemy obozy sportowe, obozy narciarskie, ale każdy uczeń, który ma pasję, może uczestniczyć w zajęciach kół zainteresowań różnego rodzaju. Są to na przykład koło historyczne, koło teatralne, koło miłośników komunikacji miejskiej. To jest chyba jedyne takie koło w Polsce działające w naszej szkole. Więc w zasadzie mamy świetnie działający wolontariat, szkolne koło krwiodawców, także w zasadzie bardzo dużo i są one różnorodne.
Tych działań jest bardzo wiele. A co się kryje pod hasłem Świętokrzyska Edukacja Zawodowa?
Świętokrzyska Edukacja Zawodowa jest to taki strategiczny projekt realizowany, finansowany, współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus i ma na celu kształcenie zawodowe z udziałem pracodawców. Część zajęć praktycznych, które są realizowane w cyklu kształcenia, Prowadzone są bezpośrednio w środowisku pracy. Jest to niewątpliwie <clears throat> bardzo wygodna forma nauki, bo zdecydowanie lepiej przygotowuje do egzaminu zawodowego. Uczeń nabiera szybciej swoich kompetencji, umiejętności. Dzięki udziałowi w tym projekcie będą mogli korzystać ze staży, a także odbywać dodatkowe szkolenia, kursy, uczestniczyć w targach branżowych, a jednocześnie skorzystać z profesjonalnego doradztwa zawodowego, aby określić dokładnie swoje kompetencje i kierunek dalszej kariery zawodowej.
Oprócz wspomnianego ślubowania klas mundurowych jest szereg innych wydarzeń, które przybliżają działalność szkoły. Jakie to są wydarzenia?
W najbliższym czasie, dokładnie 18 marca, zapraszamy ósmoklasistów i ich rodziców, ale nie tylko, na targi edukacyjne.
To najbliższy wtorek już.
To już najbliższy wtorek. Ponadto otwieramy się dla osób zainteresowanych wyborem naszej szkoły. Od 25 do 27 marca organizujemy Dni Otwartej Szkoły. Zapraszamy wszystkich chętnych do tego, aby zobaczyć, jak wygląda nasza szkolna baza, aby porozmawiać z uczniami, z gronem pedagogicznym i zastanowić się, rozważyć możliwość wyboru naszej szkoły, bo naprawdę mamy bardzo dużo do zaoferowania. Mamy świetnie działający zespół pedagogów, specjalistów, którzy wspierają zarówno uczniów z różnymi problemami, jak i rodziców. I myślę, że znajdą rozwiązanie i pomoc w każdej trudnej sytuacji.
Zapraszamy serdecznie na te wydarzenia, w których będzie prezentowana działalność kieleckiego ZDZ-u. A dziś dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę, że gościem w studiu była Grażyna Jaśkowska, wicedyrektor Zespołu Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiała Katarzyna Bernat.